Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do kolejnej wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. Dzisiejszym bohaterem będzie zegarek marki Vostok Europe. Vostok Europe to litewska marka, która całkiem skutecznie zawojowała między innymi nasz rynek. Kluczem do sukcesu zapewne była mieszanka dobrej jakości wykonania, atrakcyjnych cen, no i chyba szczypty sentymentu, który wynika z pierwszego członu nazwy, czyli Vostok. Dobrze pamiętamy, że w dawnych czasach, szczęśliwie minionych, zegarki marki Vostok były jednymi z najłatwiej dostępnych na rynku. Niemniej dziś to prężny producent oferujący bardzo wyraziste zegarki zazwyczaj. Jednak w przypadku modelu dziś prezentowanego powiedzieć bardzo wyrazisty to spore niedomówienie. To niemal jakby nic nie powiedzieć. Zegarek jest ciekawy, dopracowany, spójny, ale rzucający się w oczy. Jest też bardzo duży i ciężki. Efekt potęguje dostępna od niedawna bransoleta, która, gdy na nią patrzę, wywołuje u mnie tylko jedno skojarzenie. Gąsienica od czołgu. Zegarek ma prawie siedemnaście milimetrów grubości, niemal czterdzieści dziewięć milimetrów średnicy i sześćdziesiąt milimetrów od ucha do ucha. Przy okazji widzimy, jak ciekawie te uszy wyglądają. Waży ponad trzysta trzydzieści gramów i to wszystko powoduje, że zegarek nie ma nic wspólnego z dyskrecją. Nasi czytelnicy wiedzą, bo podkreślałem to już wiele razy, że lubię duże zegarki. No ten jednak rozłożył mnie na łopatki. Ale z drugiej strony usłyszałem od znajomych zdania typu to pierwszy zegarek dla mnie, albo to pierwszy zegarek, do jakiego nie musiałbym dokupić ogniw bransolety. Mało tego, u tego kolegi trzeba byłoby chyba ze dwa ogniwa zdjąć. Jednak mówimy tu o ludziach z nadgarstkami drwali i to zapewne część grupy docelowej, do której skierowany jest ten zegarek. Oczywiście nieco przesadzam, bo widziałem na szczupłych nadgarstkach jeszcze większe zegarki. Jednak przed zakupem warto zastanowić się. Zakup w ciemno może być nieco ryzykowny. To tyle o wrażeniach pozytywnych, aczkolwiek i czasami zaskakujących. Z zegarkowego punktu widzenia jest bardzo dobrze. Sercem tego czasomierza jest ceniony mechanizm Seiko T M I N H trzydzieści pięć. Mechanizm, który posiada takie udogodnienia jak tak zwana stop sekunda czy możliwość dokręcania. Słynie on także z trwałości, niezawodności i całkiem niezłej precyzji pracy. Także atrakcyjna jest tarcza. Ma ona wiele szczegółów, nakładane indeksy i co ważne, podświetlenie trytowe Trigalight firmy M B Microtech. Dzięki temu w każdych warunkach odczytamy właściwy czas. To podświetlenie nie wymaga wcześniejszego naświetlania.
Te rurki trytowe świecą w zasadzie cały czas, niezależnie od tego, jak długo zegarek będzie w ciemności, będzie emitował światło i będziemy mogli odczytać aktualną godzinę. Szkło, które okrywa tarczę, jest mineralne, utwardzane i prawdopodobnie ma powłokę antyrefleksyjną od wewnątrz, która daje nam tą widoczną w tej chwili niebieską poświatę. Okalająca tarczę luneta jest obrotowa w jednym kierunku i ma skalę minutową. Przy czym, jak widać, pierwsze dwadzieścia minut jest wyróżnione wyrazistym, pomarańczowym kolorem. Takim samym kontrastowym akcentem na granatowej tarczy jest również pomarańczowy sekundnik. Nietypowe mocowanie jest ważnym elementem stylistycznym. Powoduje, że zegarek jest charakterystyczny i no, bardzo łatwo rozpoznawalny, ale z drugiej strony pozwala jedynie na użycie firmowych pasków, ewentualnie wykonanych na zamówienie. No oczywiście można użyć, tak jak w naszym wypadku, tej nowej pięciorzędowej bransolety. Bardzo solidnej, z grubymi, pełnymi ogniwami, z zapięciem zwalnianym przyciskami oraz z szybkim systemem poszerzania. Zegarek jest wodoodporny do trzystu metrów. Tak więc jest to rasowy diver. Świadczy również o tym zastosowany zawór helowy, automatyczny zawór helowy. Zegarek oferowany jest w wysokiej jakości, w wodoszczelnym kuferku. W komplecie jest narzędzie zmiany pasków, dokumenty oraz taki miły dodatek jak zestaw nalepek. Cena katalogowa to trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych. Bransoleta kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych. Serdecznie dziękuję i jak zwykle zapraszam do naszej tradycyjnej recenzji, która zamieszczona jest na portalu Zegarki i Pasja. Pozdrawiam.